Witajcie na kanale Analiza Polityczna. Mamy dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i zapraszam Was na piątkowe wydanie raportu z walk na Ukrainie.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym kanał Analiza Polityczna. Dzięki Waszemu wsparciu mogę realizować dla Was programy, filmy, relacje oraz oczywiście raporty z Ukrainy. Dzięki temu wsparciu mogę dzielić się z Wami moją wiedzą, analizą i przemyśleniami oraz później rozmawiać z Wami w komentarzach pod filmami. Szczególne podziękowania dla analityków kanału Marcin Lover, Paweł Foszner i Tomasz Nowak.
Witam Was w tym piątkowym raporcie bardzo serdecznie. Także oczywiście dziękuję tym wspierającym, których jeszcze nie umieściłem na planszy. I zapraszam na dzisiejszy materiał. Wstępna część oczywiście na początek. Tutaj widzicie skutki kolejnych ataków, jakie miały miejsce z powietrza na stolicę Ukrainy, Kijów. Materiały, które tu widać, są nielicznymi, które do nas docierają, ale w ostatnim czasie jest ich coraz więcej. Widać, że społeczeństwo ukraińskie przestało się jakby obawiać sankcji, jakie grożą za publikowanie tego typu materiałów. Druga sprawa, że zapewne tych ataków w ostatnim czasie ze strony rosyjskiej było coraz więcej. Natomiast oczywiście wszyscy najbardziej interesują się tym, co w obecnym czasie dzieje się między Izraelem a Iranem, czy Ameryka wejdzie do wojny, czy nie wejdzie, tym co mówi Trump. Trump daje jakieś ultimatum dwutygodniowe dla Iranu. Dochodzą do nas informacje, że ze strony chińskiej z kolei no, przychodzi jakaś pomoc dla Iranu, jakieś tajemnicze samoloty. Pytanie, czy Chińczycy w końcu wejdą do tych wszystkich działań? Jak to wszystko zostanie rozegrane na tle oczywiście konfliktu na Ukrainie? Gdzie tu wszędzie będzie Rosja? W mojej ocenie Rosja nie jest za bardzo w stanie wspierać Iran i chyba tym razem może dojść do przełomu. Jaki to przełom? Oczywiście wejście do gry Chin. No bo jak długo Chiny mogą udawać, że ich nie ma? Bo de facto tak jest. Czy tym razem Chiny zaangażują się, że tak powiem w cudzysłowie, na serio? Tu widzicie kilka zdjęć z ataku Izraela, który uderzył na irański reaktor jądrowy w Araku. Atak uszkodził reaktor na tak zwaną ciężką wodę. Reaktor badawczy na ciężką wodę I R czterdzieści o mocy dwudziestu megawatów miał zastąpić przestały reaktor badawczy, który do tej pory istniał w Teheranie, a także zakład produkcji ciężkiej wody. Reaktory na ciężką wodę są szeroko stosowane w energetyce. W tej chwili na świecie jest około czterdziestu siedmiu takich reaktorów, w tym trzy w budowie.
Oczywiście pytanie jest, czy Izrael ma do tego prawo czynić, czy nie. Oczywiście takie pytania nie mają żadnego sensu. Od razu odpowiadam też na wasze pytania z komentarzy, które były bardzo liczne, czy będę poruszał tę, tą tematykę. To nie jest łatwa tematyka. Nie wiem, czy tak naprawdę tego chcecie, czy nie, chociaż ten odzew z waszej strony był dosyć mocny ostatnio. Kiedyś publikowałem kilka informacji na temat Bliskiego Wschodu, oczywiście zawsze no, charakterystycznie dla siebie, dla mojego kanału w powiązaniu z Rosją. No, taki różny był tego odbiór, więc powiem szczerze, że jeszcze się na ten temat zastanawiam. Ale my wróćmy na teren konfliktu na Ukrainie. Oczywiście jednym z podstawowych potrzeb, jeżeli toczysz wojnę, jest to, żeby mieć czym toczyć tą wojnę, a więc we współczesnym świecie oczywiście przemysł, przemysł i jeszcze raz zdolności państwa, bo to państwo toczy wojnę, nie armia sama w sobie. Koncern Rostec poinformował o wzroście produkcji czołgów, pojazdów opancerzonych oraz pocisków artyleryjskich i rakietowych w ramach państwowego zamówienia obronnego. Siergiej Czemezow poinformował o wysokim procencie realizacji państwowych zamówień. W zeszłym roku było to dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent i jednocześnie zauważył, że w krytycznych, najważniejszych dostawach osiągnięto przynajmniej stuprocentowy poziom realizacji zamówień. Główne siły koncentrowały się na realizacji państwowych zamówień w przemyśle właśnie obronnym, jeżeli chodzi o cały koncern Rostec. Zakłady Rostec produkują do osiemdziesięciu procent broni i sprzętu wojskowego, który trafia do konfliktu na Ukrainie, jak Rosjanie to nazywają, specjalną operacją wojskową. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku produkcja na przykład nowych, lekkich pojazdów opancerzonych i czołgów wzrosła o sto dziesięć procent, amunicji do artylerii rufowej o sto trzydzieści procent, pocisków do wieloprowadnicowych wyrzutni rakietowych sto siedemdziesiąt procent. Jednocześnie Czemezow zauważył, że w przypadku wielu innych pozycji, których tutaj nie wymieniono, które być może są utajnione, od początku rozpoczęcia specjalnej operacji wojskowej produkcja wzrosła kilkukrotnie, a nawet kilkadziesiąt razy, zapewne jeżeli weźmiemy pod uwagę na przykład bomby lotnicze albo oczywiście artylerię od samego początku konfliktu, przypominam, w ten sposób mierząc. Tutaj jeszcze bardzo ciekawe ujęcie. Jak wiecie, obszar obwodu sumskiego, pogranicze sumsko-kurskie w ostatnim czasie jest bardzo gorącym terenem w tej wojnie i tutaj Rosjanie publikują bardzo ciekawe zdjęcie, na którym widać, jak oni to przewrotnie określają, przyszły budynek wojskowo-cywilnej administracji sumskiej w Sumach.
Jest on pokazany w obiektywie rosyjskiego drona, który swobodnie lata sobie nad miastem i robi zdjęcia miasta z naprawdę niezłą jakością. Rosjanie w ten sposób chcą zakomunikować, że już wybrali sobie budynek na przyszłą administrację Sum, ale tak naprawdę jednocześnie chcą zakomunikować, że gdyby chcieli, to mogą ten budynek już teraz oczywiście unicestwić. No, chyba że oczywiście dojdzie o walkę o miasto Sumy, a wtedy siłą rzeczy faby i tak zrównają go z ziemią. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą część wstępną. Przejdźmy na linię kontaktu bojowego. Oczywiście tradycyjnie zaczynamy od południa. Zaczynamy od frontu południowego. Jesteśmy nad rzeką Wawczą, właściwie to w widłach rzeki Wawczy i Mokrej Jały. Jeżeli chodzi o obszar Kamaru, tutaj bez zmian. Wojska rosyjskie próbują przede wszystkim na ten moment opanować, sprawdzić i zająć cały teren między Zaporożą a miejscowością Kamar. Miejscowość Przybudowa w rękach ukraińskich, Zaporożia też częściowo w rękach ukraińskich, częściowo w rękach rosyjskich. Natomiast no, czekamy jeszcze na potwierdzenie, jak wygląda sytuacja na tym obszarze tych miejscowości na północ od rzeki Wawczy. Tutaj prawdopodobnie jeszcze w tych przede wszystkim opornikach, pozycjach polowych znajduje się nie jeden ukraiński żołnierz. Mijamy rzekę Wawczy, kierujemy się na północ, jeżeli chodzi o front, zmierzamy w kierunku pokrowskim i tutaj bez żadnych zmian, tak samo jeżeli chodzi o sam Pokrowsk i jego południową część. Udajemy się więc na kierunek Konstantynówki, ale właściwie to włamanie ma takie swoje dwa kierunki. Jednym jest kierunek Konstantynówki, a drugi jest kierunek taki pokrowsko-mirnogradzki, jak ja to zacząłem ostatnio nazywać. I to włamanie Rosjanie przede wszystkim widać, że próbują rozszerzać wszerz. Na razie nie atakują za bardzo na kierunku północnym, chociaż te działania też oczywiście mają miejsce, ale przede wszystkim próbują dokonywać takiego rozszerzenia tego przyczółka wszerz, jakby rozpychać się, żeby go wzmocnić, to jest jedno i chyba przede wszystkim bardzo, bardzo zabezpieczyć. A więc można powiedzieć, że w działaniach rosyjskiego dowództwa widać wysoką ostrożność, wysoki stopień działań ostrożnych, nie wychylania się, nie dokonywania jakichś śmiałych rajdów. Zasadniczo tak jakby to wyglądało, że nie śpieszymy się, przede wszystkim dbamy o to, żeby były jak najmniejsze straty, no i pomału, pomału, ale też pewnie, żeby zabezpieczyć teren, który zdobyliśmy, żeby w razie jakiegoś ukraińskiego kontrataku nie dać się zepchnąć z nowo zajętych pozycji.
Jeżeli chodzi o kierunek na nowoekonomiczny, dalej walki w obszarze Mirne, Małynowka, Miroliubowka. Tutaj w tym miejscu wojska rosyjskie rozszerzyły swój stan posiadania i z miejscowości Szewczenko pierwsze zaatakowały na kierunku Koptiewe i według niektórych źródeł przynajmniej część miejscowości Koptiewe, Koptiowe jest pod kontrolą sił rosyjskich. Ogólnie widać rosyjskie działania na tym obszarze po opanowaniu przede wszystkim tych tutaj wszystkich pozycji umocnionych ukraińskich zmierzają dalej w kierunku tutaj na przykład Nowotoreckie. Dlaczego? Że tutaj, o teraz chyba mapkę dali, zobaczcie. Od Mikołajowki w kierunku północnym przez szereg tych małych wioseczek ciągnie się kolejna linia ukraińskiej obrony. Ona nie jest już tak gęsta, ona nie jest już tak mocna, natomiast ona rzeczywiście istnieje. Widać wyraźnie linię utworzonych pozycji obronnych na tym obszarze i wygląda na to, jakby rosyjskie dowództwo chciało atakować w tym kierunku, by być może właśnie jeszcze teraz przeciąć gdzieś tą linię obronną, znaleźć się miejsce, gdzie ona być może jeszcze jest nieobsadzona, na tyle, ile powinna być niewzmocniona. Te umocnienia też już pewnie mają jakiś czas, więc muszą być przystosowane na nowo do użycia. I tutaj tak jakby właśnie Rosjanie próbowali wejść, zająć te pozycje i być może zrobić to, co pamiętacie, zrobili na południe tutaj od Kleban-Byk, gdzie w jednym miejscu przeszli tam, niby wydawało się no, bardzo trwałą linię ukraińskiej obrony, ale, ale Rosjanom się to udało. Z drugiej strony tutaj też zaczyna się taki mały ciąg umocnień, które zabezpieczają cały obszar pokrowsko-mirnogradzki. Zobaczcie, o tutaj tak wam pokazuję. Widzicie w środku Mirnograd i Pokrowsk, dwa miasta, które łącznie to ponad sto tysięcy mieszkańców. Tak jakby Rosjanie chcieli gdzieś tutaj sobie znaleźć lukę. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o północną część tego włamania, walki przede wszystkim w rejonie Pałtawka, Rusjar. Wojska rosyjskie, tutaj Nowo-Oleniwka oczywiście jest pod kontrolą wojsk rosyjskich i ogólnie, może jeszcze zbliżę troszkę mapkę, właśnie na kierunku takim na północ, na północ od Nowo-Ołeniwki Rosjanie atakują, próbują według wielu komunikatów rozszerzyć swój stan posiadania, toczą się walki bardzo ciężkie w samej oczywiście Jabłonowce, w jej zachodniej części, zażarte walki toczą się o te wszystkie tutaj pozycje polowe umocnione armii ukraińskiej. Ukraiński żołnierz nie oddaje tych pozycji za wszelką cenę, a Rosjanie próbują je zdobyć, bo wiedzą, że za nimi praktycznie już żadnych pozycji umocnionych nie ma. Są, owszem, nieliczne punkty oporu, które zostały przygotowane, zapewne teraz na prędce przygotowywane są nowe, natomiast tutaj dalej trwa zażarta, ciężka walka, ciężki bój właśnie o podejście już bezpośrednio pod miasto Konstantynówka. Jabłonowka dalej w rękach ukraińskich stanowi trwałą pozycję obronną, ale na wschód od niej znajduje się Oleksandro-Kałynowe.
Między Jabłonowką a Aleksandro-Kałynowe trwają cały czas działania wojsk rosyjskich mające na celu wyrównanie linii frontu i podejścia całą długością frontu na tym odcinku pod miejscowość Jabłonowka, pod jej południową część. Przypominam, Jabłonowka podzielona jest na część południową i północną małą rzeczką Buszok, która przez nią przepływa. Ale jest jeszcze miejscowość Aleksandro-Kałynowe w tym miejscu. Tutaj widzicie w tle materiał, który pokazuje rosyjski szturm na Aleksandro-Kałynowe przy użyciu ciężkiego sprzętu zmechanizowanego oraz grup szturmowych piechoty. Rosjanom udało się wejść do, niech się troszkę mapka może odświeży, do południowej części Aleksandro-Kałynowe, wzdłuż tej tutaj głównej ulicy, mniej więcej do tego punktu. Tutaj Rosjanie osiągnęli powodzenie, przebili się przez ukraińską obronę i zajęli południową część tej wsi. Dzięki czemu zbliżyli się przede wszystkim do małej rzeki też Kałynówka, która jest oczywiście dopływem Buszoku, ale przede wszystkim są już bardzo blisko tej drogi, są już bardzo blisko tej drogi. Tu jest oczywiście zasadnicza część Aleksandro-Kałynowe i właściwie tych zabudowań w tym miejscu, które, o widzicie, tu macie zaznaczoną też Buszok, które się ciągną. Natomiast przede wszystkim Rosjanie tutaj co osiągnęli? Osiągnęli, że są już bardzo blisko przecięcia tej drogi. Ta droga tutaj w tym kierunku jest podstawą zaopatrzenia ukraińskiego dla wszystkich wojsk, które się tu znajdują, plus oczywiście ta droga jeszcze na wschód od Kleban-Byk. Ale co ważne, w tym momencie obydwie drogi są pod rosyjską kontrolą ogniową. Obydwie drogi są utrudnione w eksploatacji, jeżeli chodzi o logistykę ukraińską. No i Ukraińcy znowu, znowu czyżby dali się zapędzić w pułapkę okrążenia, tak jak miało to miejsce w wielu miejscach w ciągu ostatnich miesięcy. No cóż, zobaczymy, chyba że będzie decyzja o zdecydowanym odwrocie, ale w mojej ocenie ta decyzja musi zapaść jak najszybciej. Chyba że plan jest taki, by bronić się do końca, a następnie przez ten zbiornik wodny drogą wodną się przeprawiać. No ale czy Ukraińcy są w stanie to zrobić? Czy mają zabezpieczone takie środki przeprawowe? Szczerze to wątpię. Mijamy zbiornik Kleban-Byk, udajemy się troszkę bardziej na wschód. Tutaj walki przede wszystkim w obszarze Dyliwka, Biała Gora, dalej jeszcze nierozstrzygnięta bitwa w tym obszarze. Potwierdzone jest zajęcie całych Stupoczek przez siły rosyjskie, ale tutaj dalej trwają ciężkie działania w tym obszarze, w obszarze Stupoczki, Pieredczyny przede wszystkim, już na podejściu pod te pozycje tutaj obronne ukraińskie. Dalej walki w rejonie południowym Czasiw Jaru, w dzielnicy Szewczenka także się toczą. Także nie jest to absolutnie obszar spokojny, chociaż zdecydowanego jakiegoś ataku nie ma ze strony rosyjskiej. Jeżeli chodzi o obszar kierunku sybirskiego, po ostatnich sukcesach rosyjskich nad Dońcem bez żadnych zmian. Kierunek limański również wydaje się w ostatnich dniach być nadzwyczaj spokojny. Żadnych jakichś ataków, szturmów ani jednej, ani drugiej strony. Można powiedzieć, że sytuacja tutaj na razie po prostu jakby zamarła. No, widać ewidentnie, że Rosjanie przeszli tutaj do działań defensywnych, jedynie utrzymywania tego, co wcześniej zdobyli. Być może przegrupowania, być może przygotowania nowej operacji, jeżeli chodzi o szturm. Natomiast jeżeli chodzi o Kupiańsk, ciężkie walki trwają tutaj właściwie w dwóch obszarach. Na samym przyczółku nad rzeką Oskoł Rosjanie walczą tutaj na kierunku wsi Ritkodub, w tym miejscu, oraz walki trwają ogólnie na takiej jakby północnej ścianie Kupiańska, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie rzeki. Tutaj też widzicie materiał filmowy z zdobywania Kindraszowki. Tego fragment już kiedyś był. Widać, że te walki naprawdę tutaj nie były lekkie. Natomiast no, owszem, Rosjanie Kindraszowkę zajęli, ale, ale dalej już ich marsz został przez Ukraińców zatrzymany. Przechodzimy na pogranicze sumsko-kurskie. Najcięższe walki w tym momencie toczą się w obszarze miejscowości Janakiewka. To największa wieś w tym obszarze i przede wszystkim najbardziej zaciekle przez wojska ukraińskie broniona. Rosjanom w toku ostatnich dni udało się opanować strefę na północ od Janakiewki, na północ od tej drogi, która przedziela tą miejscowość na dwie części. Ogólnie część droga, drogi oraz pewna część na południe od drogi jest strefą niczyją, natomiast wojska ukraińskie dalej pewnie czują się w tej tutaj części południowej oraz takiej tutaj, o, mniej więcej właśnie w tym obszarze. Na pozostałych fragmentach tego frontu wojska rosyjskie przeszły do działań defensywnych. Nie prowadziły już ostatnio większych działań zaczepnych. Spotkaliśmy się też z kontratakiem ukraińskim, który próbował wchodzić tutaj, o, w tym taki został lejek, jakby w okolicach Jabłonowki. Ten kontratak nie był też dokonany wielkimi siłami. Rosjanie z, z, bez żadnych problemów go odparli. Miał on raczej charakter, mi się wydaje, takiego rozpoznania, czy Rosjanie te pozycje, które uchwycili, już wzmocnili, czy jeszcze nie, czy jest szansa może na częściowe ich odbicie. Walki także tutaj w tym obszarze na północ od Chotina. Tutaj też większa aktywność działań ukraińskich, tak jakby Ukraińcy chcieli właśnie wybadać Rosjan. Tak mniej więcej to wyglądało. Pytanie, czy Rosjanie zatrzymali się tu już na stałe, czy będą jednak po jakimś przegrupowaniu kontynuować swoje działania, bo tak wszystko to wyglądało, jakby chcieli iść dalej w kierunku sumskim, a teraz zatrzymali się, chociaż mówię, walki w Janakiewce trwają, być może rzeczywiście sytuacja najpierw w Janakiewce musi się wyjaśnić, zanim Rosjanie wznowią swoje działania ofensywne na tym obszarze. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy raport. Rzeczywiście tych wydarzeń widać jest troszkę mniej. To nie oznacza oczywiście, że na froncie nic się nie dzieje. To nie oznacza oczywiście, że na froncie nie giną ludzie.
W poniedziałek raportu nie będzie, bo będę w podróży, ale przygotowałem, myślę, dla Was naprawdę, naprawdę niezły materiał na bardzo, bardzo ciekawy, można powiedzieć, bombowy temat. Więc gorąco, serdecznie zapraszam do jego oglądania, wysłuchania, bo jest, myślę, że pełen naprawdę danych, faktów, chociaż nie krótki, chociaż nie krótki, ale można gdzieś na pewno go sobie posłuchać, ale też jest pełen takich, słuchajcie, obrazów w tle lecących filmów, pokazujących no naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ciekawy sprzęt. Ja Wam za dzisiejszy dzień już dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem, cześć.